Legionista w głębi serca? Zarejestruj się już teraz i dołącz do najwierniejszych fanów Legii Warszawa. Przyszłość Blaza Kramera, jednej z wschodzących gwiazd Legii Warszawa, owiana jest niepewnością i intrygami. Po plotkach o możliwym transferze do Turcji sytuacja przyjęła nowy obrót. Słoweński napastnik, który odegrał kluczową rolę w ostatnich sukcesach Legii, zwłaszcza w awansie do nowego etapu Ligi Konferencyjnej Europy, może zmierzać w nowe miejsce. Czy Blaz Kramer rzeczywiście odchodzi z Legii Warszawa? A co dla klubu oznacza ten ewentualny transfer? Kramer, który w poprzednich sezonach nie odgrywał tak znaczącej roli, pokazał swoje znaczenie, strzelając pięć goli i notując cztery asysty w zaledwie jedenastu meczach w tym sezonie. Te imponujące liczby wzbudziły zainteresowanie kilku klubów, w tym tureckiego Konyasporu. Transfer do tureckiej drużyny wydawał się nieuchronny, planowano nawet wyjazd, ale ostatecznie do niego nie doszło. Teraz bułgarskie media przynoszą nowy zwrot. C S K A Sofia obserwuje Blaza Kramera. Jak podaje portal Tema Sport, kluby osiągnęły już porozumienie, a Legia przyjęła ofertę opiewającą na kwotę od siedemset tysięcy do osiemset tysięcy euro, czyli o kwotę wyższą niż proponowana przez Turków. dwudziestoośmioletni napastnik, który miał już na sobie pięciokrotnie koszulkę o reprezentacji Słowenii, byłby gotowy na zmianę sytuacji i obronę barw C S K A. Tymczasem Legia Warszawa przygotowuje się do wyzwań w Lidze Konferencyjnej Europy. Dzięki nowemu formatowi rozgrywek, w którym trzydzieści sześć drużyn zmierzy się ze sobą w wyjątkowych meczach, Legia zmierzy się z takimi przeciwnikami jak Real Betis, Djurgårdens, Omonia, Lugano T S C czy Dinamo Mińsk. Obecna misja polega na utrzymaniu koncentracji i kontynuowaniu pomyślnej ścieżki, nawet w przypadku możliwego odejścia jednego z kluczowych graczy. Koniecznie zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi aktualnościami dotyczącymi Legii Warszawa i nie tylko. Tutaj nie umknie Ci żaden szczegół najważniejszych wydarzeń w piłce nożnej. Dołącz do naszej społeczności i śledź wszystko z pierwszej ręki.